Witajcie, przyjaciele. Ta para jest na sprzedaż, to są wnuki sławnego Ramzesa. To jest ten samczyk, czerwony nakrapiany i do niego ta czerwona samiczka. Super para do rozpłodu. Najlepszego rozpłodowca w Europie, Ramzes. W Italii super wyniki, w Ameryce, w Kanadzie, w Niemcach, w Europie, to leci wszędzie. W Szwecji sześć razy pierwszy, w Irlandii pięć razy pierwszy, w Ameryce dwa razy pierwszy. Teraz w Italii pokonał mistrza. First class pigeon from Kulbacki. Ramzes Blood. Ten nietypowy kolor. Ich babci czerwone szali. Czempionka dziewięćset trzy. W tych gołębiach są wszystkie nasze stare lotniki, czempiony. Sztampara sto dziewięć. Jak wiecie, to Ramzes pochodzi po sto dziewięć razy sztam samica po dwóch wybitnych szczepach. Po sztamparze na przykład przez sześć lat zawsze najlepszy gołąb w oddziale sto dziewięć i jego brat sto osiem, jeden z najlepszych lotników w Niemcach. Siostra od sto dziewięć najlepsza w Polsce, dziewiąta najlepsza samica narodowa Polski i jej córka pierwsza narodowa Polski. Te gołębie przekazują i na pokolenia swoje cechy. Jak to powiedział mistrz w Italii, czym bardziej czerwone, tym lepiej przekazują. This pair is for sale. These are grandchildren from my famous Ramses. If you want order, call me direct to my telephone number. The number is on the display. Das sind zwei Enkelkinder aus dem berühmten Ramses. Das ist hier der Vogel. Und das ist ein Weibchen. Die kann man ruhig so zusammenpaaren. You can pair this pair together. This is a cock and this is a hen.
Numer samca D V czterysta sześćdziesiąt siedem zero szesnasty rok. Ostatnia lotka teraz mu rośnie. Wnuk Ramzesa. Numer samiczki dziewięćset siedemdziesiąt sześć zero szesnasty rok. Wnuczka sławnego Ramzesa. A tu jej partner, też wnuk Ramzesa. Ta para jest na sprzedaż. Wybitne gołębie Ramzes. Teraz je wstawię na YouTube. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście.